Czy zastanawialiście się kiedyś, że takie zjazdy są możliwe dzięki równi pochyłej? Równia pochyła jest wykorzystywana nie tylko w sporcie, ale i w rolnictwie, przemyśle i innych dziedzinach życia. Równię stosuje się na przykład w leśnictwie do transportu drewna w górach oraz podczas przygotowań drewna do spławu. W młynach służy do transportu ciężkich worków. Równi używają zakłady produkujące słodkie cukierki i gorzkie leki. Równia pochyła jest maszyną prostą. Może ją stanowić pochyło ustawiona sztywna powierzchnia, np. deska. Różnicę poziomów obu końców deski nazywamy wysokością równi. Długość deski jest długością równi, a kąt, jaki deska tworzy z poziomem, jest kątem nachylenia równi. Na ciało znajdujące się na równi działa siła ciężkości P skierowana pionowo w dół. Rozkłada się ona na dwie składowe, równoległą i prostopadłą do długości równi. Siłę F2 prostopadłą do równi równoważy siła sprężystości równi. Ruch odbywa się pod działaniem siły F1. Ze wzrostem wysokości równi, przy zachowaniu jej długości, siła ta rośnie. Dlatego im bardziej strome zbocze, tym groźniejsza sunąca po nim lawina. Wodowanie zaś statków musi się odbywać po równi o małym kącie nachylenia. Łatwo jest zjechać po tej pierwszej równi pochyłej, jaką spotykamy w naszym życiu. Ale czy tak samo łatwo pokonamy drogę powrotną?
Na filmie to sprawa prosta. Wystarczy tylko odwrócić kierunek przesuwu taśmy. Ale to przecież tylko trik filmowy. A jak jest naprawdę? Zasadę pokonywania siły na równi pochyłej przypomni nam rysunek. Dla zrównoważenia siły F1 potrzebna jest siła równa jej co do wartości, działająca po tej samej prostej, ale o przeciwnym zwrocie. Aby pokonać siłę F1 i przesunąć ciało w górę równi, należy użyć siły nieco tylko większej od F1, ale mniejszej od siły ciężkości P. Pokonujemy nie całą siłę ciężkości, tylko jej składową. Jakie to ma znaczenie? Niewielki ciężar może unieść w górę jeden tylko człowiek. Dla uniesienia większego ciężaru konieczna jest już siła dwóch ludzi. A tego ciężaru nie uniesie trzech, czterech, ani nawet pięciu robotników. Z pomocą przyjdzie tu równia pochyła. Wykorzystanie równi do wciągania ładunku możemy zobaczyć również w tartaku. Równia ma także szerokie zastosowanie w rolnictwie. Widoczna na ekranie część kosiarki reguluje ruch obracających się grabi. W kolejnictwie zestaw równi tworzy tak zwaną górkę rozrządową. Górka umożliwia przetaczanie rozładowanych wagonów na inne tory bez pomocy lokomotywy. Odmiana równi krzywka ma zastosowanie w wielu maszynach, np. w automatycznej obrabiarce. Te krzywki powodują obrót, a tym samym wymianę narzędzi obrabiających. A ta krzywka przysuwa nóż.
Ta zaś umożliwia umieszczenie obrobionego detalu w zasobniku. Robotnik kontroluje tylko pracę automatycznej obrabiarki. Przez zestawienie dwóch równi pochyłych powstaje klin. Grzbiet klina A to suma wysokości równi pochyłych. Bok klina L to długość równi. Siła F, z jaką człowiek działa na podstawę klina, rozkłada się na dwie równe siły F2, które powodują na przykład rozłupywanie drewnianych kloców. Bardzo rozpowszechnionym klinem jest siekiera. Chcąc rozłupać gruby kloc drewna, musimy oprócz siekiery użyć odpowiednich klinów. Nawet podczas mechanicznego ścinania drzew dopiero użycie klinów sprawi, że drzewa będą padały w zaplanowanym przez nas kierunku. A czy wiecie, że ostrze popularnego struga jest klinem? Klinem jest także nóż prasy introligatorskiej. Jest nim również ostrze sieczkarni. Lemiesze pługów używanych w rolnictwie i leśnictwie to też kliny. Ukształtowany w formie klina dziób lodołamacza rozpycha lodową krę, podobnie jak dziób okrętu rozcina morskie fale. Klin, odmiana równi pochyłej, ma dzisiaj powszechne zastosowanie. I w górach spotykamy zbudowane przez człowieka odmiany równi pochyłej. Odmianą równi jest na przykład tor, po którym biegnie ten pociąg. Pociąg pokonujący znaczne wzniesienie jedzie tak zwaną serpentyną. Gdyby pociąg jechał wprost pod górę, lokomotywa nie uciągnęłaby ciężaru wagonów.
Kształt serpentyn mają w górach nie tylko linie kolejowe, ale i szosy, jak ta szosa w Beskidach. Serpentyna podobna jest do linii śrubowej. Nawinięta na walec równia pochyła tworzy linię śrubową. Długość równi tworzy pojedynczy skręt, a wysokość skok. Tak więc śruba jest również odmianą równi pochyłej. Zastosowanie śruby jest powszechnie znane. Mieliście ją na pewno nieraz w rękach. I wiertło jest śrubą. A tu za pomocą innej śruby zbliżamy metal do wiertła. Śrubami przytwierdza się ciężkie maszyny do podłoża. Śruby różnią się między sobą wielkością i gwintem. Różną spełniają rolę w różnych maszynach. Zawsze jednak oddają człowiekowi cenne usługi. Tutaj śruba zainstalowana w tokarce umożliwia przesuwanie elementów maszyny. Śruba jest zasadniczą częścią prasy. I w takiej sytuacji śruba niesie pomoc. Za pomocą śruby podniesiemy wóz. Można będzie naprawić uszkodzone koło. W rolnictwie często używana jest odmiana śruby zwana ślimacznicą. W tej maszynie ślimacznica miesza dokładnie ziarno siewne ze środkami owadobójczymi. W młynie transporter ślimakowy przesuwa mąkę, a po ślimakowato skręconej trasie zjeżdżają naładowane worki. W zakładach mechanicznych w wielu maszynach możemy także spotkać urządzenia ślimakowe.
Nawet najnowsze urządzenia i maszyny korzystają z równi pochyłej. Śmigła zakreślające regularne koła w powietrzu to przecież nic innego jak odmiany popularnych śrub. Bez znanej już w starożytności równi pochyłej nie mogłyby istnieć maszyny, którymi chlubimy się dziś jako osiągnięciami nowoczesnej techniki.